Schoolboy Runaway powraca na kanał. Ostatnio uciekliśmy od naszych rodziców, pojechaliśmy do naszych dziadków, ale oni też są jacyś dziwni. No, siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi and welcome to Schoolboy Escape to Village. Moi drodzy, ja się muszę spieszyć, ponieważ ja widzę, że mam tylko 9 minut czasu, żeby sobie w tą gierkę pograć. Gramy od razu, moi drodzy, na easy, a wy jeżeli chcecie więcej Schoolboy Runaway, znacie deala, tak? Jeżeli chcecie...
Do I really have to go to my grandparents in the village?
Widzicie, jedziemy do naszych rodziców.
Of course.
Okej.
Your mom and I need to go on holiday to the sea, alone.
But they'll make me work there all the time, and I wanted to have a party with my friends in the city.
Jedziemy sami nad jezioro. Chciałem mieć imprezę.
No parties after last time with Timoka. You're grounded.
Okej, jesteś uziemiony, nie ma żadnych imprez z Timoką. My, moi drodzy, chcemy sobie zrobić imprezę w mieście.
I won't even be able to look at my favorite bloggers. There's no internet in the village.
Nawet nie będę mógł patrzeć na moich ulubionych blogerów, ponieważ nie ma tutaj żadnego internetu na tej wsi.
No problem. You can play chess with your grandfather.
Ale możesz zagrać w szachy z twoim dziadkiem.
My grandfather plays chess only with my cousin Bogdan, and I work all the time.
Okej. On gra tylko z Bogdanem.
Well, here we are finally.
No w końcu dojechaliśmy, moi drodzy, zauważcie. Jesteśmy. Jest i nasz dziadek. Nie wiem w ogóle, dlaczego to jest geometry dash w ogóle.
Great, they brought an assistant. Galia, go meet the guests.
No. Przyprowadzili asystę. Proszę go tutaj przyprowadzić, Galia. Czyli nasza babcia nazywa się już Galia. Moi drodzy, mam nadzieję, że w ogóle zrobimy coś tutaj, bo mi zostało 8 minut.
It's time to paint the fence, grandson. And don't even think about shirking or trying to sneak off to your friends.
Co? Okej. A, dobra, czyli musimy pomalować teraz płot, tak? Run your finger along the fence to paint. Czyli musimy teraz to niby pomalować. Mamy jakiś progres, który się w ogóle... A mamy 35%, ale my możemy zrobić teraz też tak zwany escape, prawda? Dobra, więc wiecie, co my teraz zrobimy? Czekajcie, tutaj coś... Jest tutaj jakiś niby kibelek, tu chyba niczego nie ma, nie da się w tej gierce biegać. Tam się schodzi na dół do piwnicy. Tu mamy jakiś kod, tutaj w ogóle biega jakaś kura, która ma jakiś kluczyk. Dobra, wzięliśmy od niej kluczyk. Okej, tutaj nawet jest podpowiedź, że musimy mieć kluczyk. Mamy tutaj, moi drodzy, jakieś szczypce. Okej, tutaj pod spodem też coś jest, ale potrzebujemy wrencha. Okej, dobra, tutaj coś mamy? Nie, tutaj nie działa. Tutaj też nic nie działa, okej.
The bathhouse is closed. Grandfather hid the key somewhere. The bathhouse is closed.
No jak jest zamknięte, jak już jest?
Grandfather hid the key somewhere.
Okej, tutaj mamy, czekajcie, password. Row 9, column 4, row 2. Wydaje mi się, że będzie trzeba patrzeć na te szachy. Tutaj mogą nie zobaczyć przez okno, ewentualnie tutaj chyba, nie dokładnie, tam już ktoś siedzi, więc wolę się tam nie zbliżać. I my teraz, moi drodzy, czekajcie, bo... A, tutaj ktoś jest, zobaczcie! Tu jest jakiś chłop.
Checkmate. Or wait, not checkmate? Okay, let's continue.
Siema!
Hey, why are you staying there?
Siema!
You have a zip line leading to the attic.
Dlaczego tutaj stoisz? A rzeczywiście, u góry mamy zipline.
Zipline?
Zipline?
Okay, interesting idea, but how to fix it?
Jak to naprawić?
Nie mam pojęcia.
Listen, I have a useful thing here, a master key, but it's not free.
No. Okej.
Master key. Are you sure you're not lying that it will work?
No.
For 3 candies, I'll give you a master key. Great deal, right?
Tak.
3 candies? Are you kidding me? Okay, agreed.
<laughs> Okej, agreed. Moi drodzy, tutaj mamy w ogóle też jeszcze jakiś ogródek. Najprawdopodobniej tutaj będziemy musieli coś robić. Tutaj też coś się świeci. I need a shovel. Okej, dobra, tutaj potrzebujemy shovel. Musimy uważać, żeby nas nikt przez okna nie zauważył. Tutaj niczego nie ma. Nie mogę się za bardzo skupiać. Nie chcę też patrzeć przez, moi drodzy, okno, ponieważ ktoś tutaj może być, najprawdopodobniej nasza babcia. Dokładnie tam jest nasza babcia, więc ja nawet tam nie podchodzę. Tutaj mamy, moi drodzy, zipline.
Ooh, I need to go to the toilet.
I'll go water the flower bed, otherwise all the flowers will wither.
Okej. Muszę iść podlać kwiatuszki, a... No siema! Czekaj. Bo my tutaj malujemy, dziadku! Ja tutaj maluję na spokojnie, proszę mnie zostawić, nie? On się w ogóle na mnie nie patrzał teraz. W ogóle gramy na easy, bo ja szybko gierkę załączyłem. A, czyli toaleta jest tutaj, rzeczywiście, oni mają toaletę na zewnątrz? <laughs> No dobra, niech będzie, że jest toaleta na zewnątrz. Szybko malujemy. Ponieważ on chyba już skończył siusiu, nie? Skończyłeś siusiu? On tam siedzi cały czas. On tam siedzi.
You don't want to play chess, but you're ready to run all day.
Nie! Nie, nie, nie! Nie ma szans! Nie! No jak uciekam?
Maybe I should also find out if he's been chilling.
Oh my god, jeszcze babcia mnie idzie sprawdzić!
Aren't you ashamed to behave like this? There's a lot to do at home.
Nie! Nie ma szans!
And you?
Nie ma szans! Tutaj coś możemy chyba zrobić, z tego co mi się wydaje. Wrencha potrzebuje screwdriver!
Have you gone completely insolent? The weeds are driving me crazy. Now get rid of them. You'll be useful in something.
A, teraz musimy wyrywać grządki, tak to się mówi? Press on the weeds to weed the garden bed. Dobra, nie możemy, nie musimy tego w sumie robić. Wydaje mi się, że tu jest jeden ending, że skończymy malować płot. Następnie mamy drugi ending, gdzie zrobimy właśnie ogródek, ale mamy też trzeci ending chyba tu, z tego co mi się wydaje. A nie the shovel, widzicie? Więc teoretycznie byśmy mogli też uciec chyba gdzieś tamtędy, nie? Tylko potrzebujemy łopatę, a łopata najprawdopodobniej tutaj jest, dobra, mamy, moi drodzy, łopatę. Dobra, czy ja tutaj coś jeszcze mogę robić? Nie, tutaj się nie da nic zrobić. Tu też niczego nie ma. Tu też sprawdzamy, ale też niczego nie ma. Tu jest jakieś światełko.
It's a bit dark here.
Okej.
I won't be able to find anything like that.
Jak nie będziesz umiał, jak już znalazłeś łopatę? Tu jest rope. Mamy rope. Nie wiem, czy to mi się przyda w ogóle.
Are you sure this was the best move? I think you've painted yourself into a corner.
Okej, moi drodzy, mamy 4 minuty. Szybko, dawaj. Okej, możemy przejść na drugą stronę i jest tu jakaś łódka. Co my tutaj możemy zrobić? Need motor and manual. Potrzebujemy jeszcze ale... A ty co tu robisz, Bober? Siema, Bober. Ale mogę też chyba... Nie mogę? No jak nie mogę? No przecież tu jest normalnie wyjście, ja sobie tamtędy bym mógł normalnie wyjść. Wydaje mi się, że ten Bober potrzebuje coś dostać, żeby on rozwalił to tam, nie? Widzisz? Bo ten Bober tutaj jest, nie wiem też w sumie dlaczego. Tamtędy nie przejdziemy, bo są kamienie, więc musimy wrócić do naszego domu. Dobra, co ja tutaj... Jak ja się mam w ogóle dostać do domu?
Czekaj, gdzie? Może tutaj było jakieś... Jaja, tutaj... Tu są chyba schody, nie? No patrzcie, tutaj, moi drodzy, mamy schody. Okej. Babcia z tego co...
Checkmate. Or wait, not checkmate? Okay, let's continue.
Dobra, tutaj zamkniemy, szybko sprawdzamy, co my tutaj mamy ciekawego. Tutaj jest Nokia. Nie wiem, czy ją potrzebujemy, nie wiem, czy musimy... O, mamy! Paddle to się nazywa. A, tam był dziadzio, ja już go widziałem. Prawie mnie zauważył.
I'll go water the flower bed, otherwise all the flowers will wither.
Okej. To idź podlewać, idź podlewać, idź podlewać. O, mamy candy, czyli możemy mu cukierki też dawać. Dobra, czyli musimy cukierki zbierać, okej. Czekaj, bo tu jest dziadzio. Co on zrobił teraz? Ja stąd uciekam, nie? Ja stąd uciekam, bo mi zostało 2,5 minuty. Idziemy szybko, moi drodzy, na górę zobaczyć. Tu się nic nie da zrobić. Tu nic nie ma. Okej, tutaj to mi się przypomina właśnie ze Schoolboy Runaway. Bądź też nawet z Granny. Ale no dobra, tutaj, tu coś chyba będzie, nie? Bo to taki jakiś inny kolorek był. Nie wiem, moi drodzy, spieszymy się, mamy... Oh my god.
I'll go look at the car. Something's knocking there.
Idę zobaczyć samochód? Ale czemu samochód idziesz zobaczyć? A ten tutaj coś potrzebuje. Dobra, mamy, moi drodzy, w ogóle bardzo dużo rzeczy, nie? Tylko ja nie wiem jeszcze dokładnie, którędy wyskoczyć. Tu się wychodzi, patrz! Zipline, tu jest zipline.
I'll come now and see how hard you're trying, kid.
Ja tu idę. Siema! Tu jest żarówka.
I see you want to run away again.
Tak.
What a hooligan.
You can try to escape by boat.
All he knows is how to evade.
Okej, try to escape by boat.
Boat? This is of course an idea. But how can I get it off the ground?
Jak...
Well, there's a motor there. Just screw it on and go wherever you
Gdzie?
Have you decided to join the intelligence services?
want. Do you seriously think that grandfather won't notice how I steal? Grandfather is so passionate about
Well done. Now we'll have a
Idzie tu!
playing chess.
serious conversation.
Well, yes, it sounds tempting.
Idzie tu!
Only the motor still needs to be connected. And what?
Dobra.
Better than painting that... Okay. Oh, and don't forget to take oars.
Dobra, kończę z nim rozmowę!
Oars?
Ha! Got you!
Well, thanks for the advice, Captain.
And I thought you were better at hiding.
Chciałem sobie porozmawiać z Bogdanem.
Grandson, all this firewood is just for you. There is no one else to chop it, so get to work.
Okej. Okej. Czyli teraz, moi drodzy, musimy szybko tutaj rąbać drewno. Ale my oczywiście robimy tak zwany escape. Czekajcie, ja zaniosę może mu tutaj candy, ale potrzebujemy jeszcze 3 candy, albo raczej w sumie jeszcze 2.
For three candies, I'll give you a master key.
Master key, nie, no nie ma żadnego master key, nie ma żadnego deal.
Great deal, right?
Ty, a jak ja bym teraz... Może wyjdziemy tu i może da się... Ja to chyba będę potrzebował. To, nie? Garden sheet. No potrzebujemy, moi drodzy, motor i on coś mówił, że możemy go odkręcić, go wkręcić i tak dalej, i tak dalej. Ale no niestety nie mamy przecież do tego czasu. Ale tutaj patrz, patrz, patrz. Mamy światło. A nie da blue wire też potrzebujemy. Tu niczego nie ma. Nie wiem w ogóle, po co mi to światło było potrzebne, jak, tak czy siak tutaj światło było.
Are you sure this was the best move? I think you've painted yourself into a corner.
Jest. Jest. No i wydaje mi się, że w sumie jak 3 razy...
A. Ona nie wie, że ja tu jestem? I need a screwdriver and paddle blade. No to chyba mamy, nie? I need a lockpick. Tu niby jest światło, ale nie działa. Tu mamy candy. Tu mamy candy, babciu! Mamy...
Have you gone completely insolent?
Jakie ona ma żółte w ogóle zęby, nie? Okej, mamy well you have been caught. No nie, no czemu? Ty no, gierka mi się skończyła, ej, demo coś tam, ja nie wiem w ogóle, co tu jest napisane, moi drodzy. O, możemy grać jeszcze raz! Okej, czyli mamy tak naprawdę 10 minut, 10, 10, 10, więc możemy, moi drodzy, szybko sobie pocisnąć. Start the game, gramy oczywiście na easy, szybko zaznaczamy. Ja przełączam tą cutscenkę i fajne jest to, moi drodzy, że możemy sobie zagrać w 10 minut, nie?
Do I really have
Dobra, szybko, moi drodzy, ciśniemy. Możemy sobie jeszcze troszeczkę pograć, bo myślałem w ogóle, że mi całe demo tak jakby się od razu wyłączy, nie?
It's time to paint the fence, grandson.
Okej, dobra, ja wiem, no.
And don't even think about shirking or trying to sneak off to your friends.
Ty, a może zrobimy tak, że ja po prostu pomaluję cały płot i najprawdopodobniej będziemy mieli jakiś ending, albo może też dadzą mi spokój i może po prostu, no na pewno chyba będzie jakiś ending, z tego mi się wydaje, jak sobie oczywiście pomalujemy cały płot, ale jeżeli my dostaliśmy znowu 10 minut, to najprawdopodobniej gdzieś tutaj w plikach gierki może być coś takiego, że my ten timer możemy w sumie wyłączyć, nie? Tak mi się w sumie wydaje. <laughs> Masz strategię jak goryl? W ogóle jej nie widzę. Okej. Mamy już 100% czy nie? No, mamy 88,49%. Więc za chwileczkę, moi drodzy, pomalujemy cały płot. Później damy się chyba złapać babci. I zobaczymy, czy też będziemy mieli chyba... Mamy chyba, nie? Patrz, 100%, patrz!
You've been fiddling around for a long time.
Okej.
It feels like it's the first time you've held a brush in your hands. Okay, go have a walk.
I normalnie uciekamy, patrz, 9 endingów tu jest. Well done, you painted the whole fence, but next time maybe you should try to escape. Okej, restart, moi drodzy, udało nam się tą gierkę przejść w minutę 25, więc nie było to aż tak super szybko. Where have you gone, you robber? No i widzicie, wystarczy, że zrobić to, co on chce od nas.
It's time to paint the fence, grandson. And don't even think you don't want to play chess, but you're ready to run all day. Ha! Got you!
<laughs> Od razu uciekamy.
And I thought you were better at hiding.
Dobra, mam nadzieję, że teraz będziemy...
The weeds are driving me crazy.
Ja, dobra, jest, spoko.
Now get rid of them. You'll be useful in something.
Okej. Spoko, tylko wiecie co, ja sobie chyba do tego załączę autoklikera, nie? Bo muszę wam powiedzieć, że nie chce mi się klikać. Dobra, autokliker załączony, repeat. Tutaj F6, pa. Ale to ja chcę jeszcze szybciej. Pa. <laughs> No i to jest właśnie cheatowańsko. Pa. Widziałeś? A się muzyka zacina. Muzyka się zacina, słyszycie to? I wszystko.
Well, everything seems to be okay with the garden bed. Go for a walk.
I też tam nas puszczają.
And Bogdanchik and I will go have some tea. I baked him some pies there.
<laughs> Coś pokazał, że nie. You weeded the whole bed. Grandma was happy, but next time do something more interesting. Teraz, moi drodzy, spróbujemy zrobić coś takiego, że ja po prostu... Bo możemy też tam rąbać to drewno, prawda? Więc za chwileczkę zobaczymy.
It's time to paint the fence, grandson.
Okej, escape.
You don't want to...
Ja się tutaj od razu dam złapać.
Ha! Got you! And I thought you were better At hiding.
Spoko. Okej, patrz, escape.
The weeds are driving me crazy. Ah, there you are.
Well done. Now we'll have a serious conversation.
Well, come on, come on, tell me where you're going.
I teraz będziemy rąbać drewno, nie?
Grandson, all this firewood is just for you. There is no one else to chop it, so get to work.
Ja. Jak to się robi? Czekaj, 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 bo... Okej, mam też zaznaczone chyba, nie muszę nic robić. Aha, i mamy oh my god, dobra, no to trochę potrwa. Myślałem, że możemy szybciej rąbać to drewno, ale niestety nie. Na szczęście nie muszę niczego dotykać. Dobra, moi drodzy, mamy to, patrzcie! Jest git!
Well done. You've done well with the firewood. A grandfather promised to visit us today, and Bogdan and I will go fishing on the river.
Jest! Okej. You're naturally born woodcutter, even your grandfather couldn't do that. Maybe you're good at escaping too. Wiecie co, ja chyba sobie wyjdę z tej gierki. Mamy 3 endingi już i zobaczymy, czy uda nam się w 10 minut wyjść po prostu z tego domu. Dobra, jesteśmy!
And don't even think about shirking or trying to sneak off to your friends.
Okej, spoko. On poszedł już chyba, nie? On mnie nie widzi. Dobra, czyli my już teoretycznie możemy iść. Mam nadzieję, że przedmioty będą wszędzie w tym samym miejscu. Tutaj w ogóle jakaś kura biega, ale ona jest gdzieś tam chyba. Czy tutaj coś jest? DH Animation. Gdzie jest ta kura? Tam jest ten chłop, on potrzebuje ode mnie właśnie te cukierki i musimy je zdobyć. A ja wejdę sobie do piwnicy. Tutaj chyba będzie... Nie, a nie, no przedmioty się zmieniły. Ale lipa.
It's a bit dark here. I won't be able to find anything like that.
Okej, it's a bit dark here. Mamy shovel jakby co, ale nie wiem w ogóle, czy ten shovel na razie będzie mi no jest w sumie potrzebny. Dawaj mi ten shovel, no weź ten shovel, dobra, jest, mamy shovel. Mamy jakiś bezpiecznik. Okej, tu na razie niczego nie ma, tutaj chyba też niczego nie ma. Tu też niczego nie ma, dobra, czy ja mogę już teoretycznie wyjść do ogrodu? A, tu jest ta kura, ale ona nie ma... Ona nie miała te... A tu jest ta kura, patrz, z tym kluczyksem. Dawaj mi ten kluczyks! Dobra, mamy kluczyks. Czek... A wziąłem robaka? I czy ja tego robaka mogę dać kurze, czy komu to mam dać? Worms. Mogę ci dać... Nie, nie mogę tego dać kurze. Może temu boberowi to trzeba dać?
My boy, you have a strategy like a gorilla. I don't see it at all.
Tu? Temu? Nie, to nie działa, dobra, nie działa. Key to the bathhouse. Idźmy może do bathhouse, zobaczyć, co tam ciekawego będziemy mieli. Szkoda, że w tej gierce w ogóle się biegać nie da. Ale rozumiem, dobra.
The bathhouse is closed.
Cyk.
Grandfather hid the key somewhere.
Już jest otwarte. Już jest otwarte. Już jest otwarte, dobra, potrzebujemy screwdriver, którego nie mam żadnego pojęcia, gdzie zdobyć i skąd zdobyć. Aha, <laughs> otworzyłem szafki przez drugą stronę, no niech będzie. Czy też przez okno. Potrzebujemy jeszcze blue wire też w sumie. Dobra, tu niczego nie ma. Lecimy, moi drodzy, dalej. Szybko sprawdzać. O, kluczyk do samochodu!
Ooh, well done. Now we'll have a serious conversation.
Aha. Serious conversation. <laughs> Oh my god. Car alarm remote. Ciekawe, czy tutaj coś znajdziemy w aucie chyba, nie? Ja nie wiem. Dawaj szybko. Nie działa. Zadziałało. O, jest!
Stop being a hooligan. Come here quickly.
Ale to czekaj, bo to jest bez sensu. Ja coś tutaj chyba otworzyłem.
I'll go water the flower bed, otherwise all the Flowers will wither.
Nie wiem dokładnie, gdzie jest mój dziadzio. Ale mamy wrencha. Możemy tutaj wszystko sprawdzać, czy tutaj coś przypadkiem ciekawego nie znajdziemy. Dziadek się... Mamy cukierka. Dziadek się w ogóle gdzieś zbugował. Jest kolejny cukierek. Aha, a i ten przedmiot tutaj wylatuje, dobra. Jeszcze jeden cukierek potrzebujemy. Gdzie może być cukierek? Może w lodówce? Nie no, w lodówce tu jest w ogóle pusto, nasikane, ty masakra, muszę wam powiedzieć.
How quiet. He must have been planning some kind. The fugitive has been found. Well, let's go and talk about your discipline.
Jaka muzyka się w ogóle załączyła, ej. Porozmawiajmy o twojej dyscyplinie. Dobra, moi drodzy, ja potrzebuję w ogóle jeszcze jeden cukierek, żeby mu dać. Tu jest wire, tutaj mamy. Tu jest... Nie wire, no jak to się mówi? No kabel, nie?
Hey, kid, stop playing hide and seek.
On wie, w ogóle nie potrafi dogonić, ty. Tu jest jeszcze pies, patrzcie, tam też coś jest, patrz, siema.
Hush. I'll try to find your food.
Okej, czyli teoretycznie...
So, the gate is securely closed. I need to figure out how to open it.
Okej. Potrzebujemy screwdriver, to już mamy. Widzisz? I need a screwdriver. Nie wiem w ogóle, gdzie jest screwdriver, ale moi drodzy, oni są tak wolni, że ja chyba mogę po prostu sobie wejść tutaj. Siema. Masz... A tu jest A, rzeczywiście, i tam jest żarówka, widzisz? No dobra, no może znajdziemy screwdriver u góry, chociaż wątpię, albo przynajmniej cukierka, ponieważ będziemy mogli otrzymać Master Key i ten Master Key jest potrzebny do głównej bramy. Oho. Ale on chyba... On to usłyszał, czy nie? Ty, bo ja nie umiem tych szuflad w ogóle otwierać. Dobra, nie ma, moi drodzy, cukierka, a szkoda, bo mógłbym zdobyć sobie już jakiś kluczyk. Chyba że tutaj będzie cukierek, bo on wcześniej tutaj chyba był, nie? Tu jest Nokia. Czy można w ogóle tą Nokię da się wziąć. No ale po co mi ten telefon? Brother's Phone. O, jest cukierek! Dobra, mamy, moi drodzy, trzy cukierki.
Are you sure this was the best move? I think you've painted yourself into a corner.
Brother's Phone.
I'll go water the flower bed, otherwise all the flowers will wither.
Nie umiem... Siema. Idę za nie, <laughs> oni w ogóle nic nie widzą, nie masakra, ty. Idę, moi drodzy, szybko zanieść te cukierki. Patrz. Damy mu cukierki, on mi da master key. I my później na spokojnie możemy sobie otworzyć bramę.
Hey, why are you Zip 3 candies?
Dobra, masz!
Are you kidding me?
Three candies, proszę bardzo. A, dostałem lockpicka.
Okay, agreed.
Czekaj, gdzie był lockpick potrzebny? Lockpick był potrzebny w kuchni. Tylko babcia tutaj chyba podlewa, nie? Babcia podlewa. Chyba mnie nie zauważyła na razie.
Aren't you ashamed to behave like this?
Nie!
Checkmate. Or wait, not checkmate?
There's a lot to do at home. And you?
Nie!
Okay, let's continue.
Nie zauważyła mnie.
It seems like the mount is rusty and needs some lubrication.
Okej, czyli trzeba go jeszcze naoliwić.
Ooh, I need to go to the toilet.
It seems like the mount is rusty and needs some lubrication.
Oh my god, ile my mamy przedmiotów w ogóle teraz tutaj.
You can't hide. I can see you perfectly well.
Gdzie ona jest?
Running around instead of working again? What are your hands doing?
Nie, no daj mi szybko, jest, dobra, oh my god, o.
Well, come on, come on, tell me where you're going. The weeds are driving me crazy.
Mamy, moi drodzy. Nara.
Running around instead of working again? What are your hands doing?
Nara. Ona w ogóle boso chodzi. Ta kobieta chodzi boso. Otwieraj drzwi. Tu zamkniemy, tam zamkniemy. Idziemy szybko do piwnicy, nie? Oni mnie chyba nie widzą. Ciekawe, jak tutaj będzie wire potrzebny, bo widziałem żółty, blue. Potrzebujemy niebieski akurat, nie? No szkoda się mówi. Oh my god.
Ah, there you are.
Tu jesteś.
Now I'll put you in your place.
Uciekaj! Blue wire, moi drodzy, potrzebujemy. Wiem, gdzie jest żółty, jest w klopie. I czerwony tutaj gdzieś był, ale nie mamy niebieskiego. Nie wiem dokładnie, gdzie jest niebieski. W ogóle też nie wiem, gdzie jest screwdriver. Siema. Mamy niebieski. Jakimś cudem go zdobyłem.
If I catch you, you definitely won't be able to rest.
Dobra, spoko, spoko. A nie da red wire teraz jeszcze potrzebujemy? Nie gadaj, no gdzie był czerwony? Czy on tutaj... Ja nie pamiętam, gdzie on był dokładnie. Ja nie pamiętam dokładnie, gdzie on był, ale wiem, że gdzieś był i gdzieś go po prostu mieliśmy. Czekaj, tu był... Ja jest czerwony tu. Jeszcze żółty najprawdopodobniej też chyba będę potrzebował, co? Więc ja idę szybko tutaj ogarnąć. Pa, tutaj wsadzimy. A nie yellow wire. No a yellow był właśnie w kibelku.
Are you sure this was the best move? I think you've painted yourself into a corner.
W kibelku, dobra, lecimy. Let's go. Szkoda, że tutaj się biegać nie da, bo naprawdę czas mnie ciśnie. Ale lecimy, moi drodzy. Mamy żółty kabelek. Może się uda uciec, chociaż nie jestem w 100% pewien. I to mi chyba otworzy te drzwi, nie? Dawaj, tu, cyk. A nie da fuse? Fuse wyrzuciłem gdzieś! Fuse gdzieś wyrzuciłem. Tam leży, dziadku!
Ha! Got you!
Dziadku, ja potrzebuję ten fuse!
And I thought you were better at hiding. Grandson, all this firewood is just...
No, żeby otworzyć sobie tamte drzwi. Dobra, ja uciekam.
You don't want to play chess, but you're ready to run all day.
Ja uciekam. Ja uciekam. Ja naprawdę uciekam. Zamykam ci tutaj drzwi. On nie wie w sumie, gdzie jest, ale ja idę szybko. Jak tutaj w ogóle wszystko pootwierane, nie? Ja idę szybko tutaj po ten fuse. Bo ten fuse jest mega potrzebny. Okej, idziemy dalej. Nie wiem dokładnie, którędy on wyjdzie. Chyba tu, no nie jestem w 100% pewien. Dobra, idzie tam. Za chwileczkę też mnie babcia będzie goniła.
Have you decided to join the intelligence
O,
Ah, there you are.
service?
dobra, zauważyła mnie, okej.
Now I'll put you in your place.
A my, moi drodzy, tak czy siak idziemy szybko do piwnicy wsadzić ten nie wire, tylko fuse i najprawdopodobniej będziemy mogli się już tutaj dostać do tych drzwi. Patrz, fuse. O nie!
If I catch you, you definitely won't be able to rest.
Czekaj. Okej. Aha, czekaj, czekaj, czekaj.
Tak. Tak. I tak, i tak. Dawaj, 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 szybko, szybko, to nie działa. I leci, patrz. Jest git. Otworzyły się drzwi? Otworzyły się drzwi. Dobra, co my tutaj mamy? Co to jest? Jedzenie dla psa. I nie wiem, co to jest.
My boy, you have a strategy like a gorilla.
Zipline break.
I don't see it at all.
I drabina? Ale drabiny nie możemy chyba sobie podnieść, nie? Szkoda, że tutaj nie ma screwdrivera, ale być może uda nam się, moi drodzy, jeszcze szybko pójść do pieska, bo chyba on miał, ale nie jestem w 100% pewien, ale chyba on miał właśnie screwdrivera. Teraz babcia mnie też oczywiście zauważy, ale my na spokojnie sobie idziemy tu. No i siema, piesku. Co to jest? File base. Czyli coś do piłowania. O nie, no niestety nie udało się uciec. Nie wiem w ogóle też, po co są te wormsy potrzebne.
Checkmate. Or wait, not checkmate?
I do czego są potrzebne, ale niestety brakuje nam już czasu i tak naprawdę nic tu już więcej chyba nie zrobimy, nie?
Okay, let's continue.
Tak mi się wydaje, no. Siema, dziadku.
You don't want to play chess, but you're ready to run all day.
Siema, dziadku. Siema, dziadku, tu niczego nie ma. Dobra, złapię! I teraz najprawdopodobniej chyba dostaniemy też ostatni ending.
Ha! Got you! And I thought you were better at hiding.
Nie, well you've been caught when one went one another try. Claim. Ciekawe, co się stanie.
Grandson, all this firewood is just
Nie działa. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek ze Schoolboy Escape 2 podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!